O, pan Morawiec ze szwagrem stać.
Dlaczego się boisz?
Na pewno nie dwóch starych dziadów w ciemnym lesie.
Kołodziej, gdzie jest mój syn?
Skąd kurwa niby mam to wiedzieć?
Ty miałeś dyżur, ty zatrzymałeś Tomka.
I co? Zatrzymałem go sobie na pamiątkę? A po chuj mi twój syn? Jest kimś wybitnym? Kimś wart milion okupu? Kim on skurwiel jest wyjątkowym, no?
Jest jego synem i to go czyni wyjątkowym.
A ty to kto jesteś?
Franciszek Maurer.
Nie słyszałem. Ale mówisz, jakbyś był jakiś Małysz, Ojciec Święty albo ten Zenon Martyniuk, kurwa.
A powinieneś był słyszeć.
No. No co żeś zrobił, teraz nam nic nie powie.
I tak by wam nic nie powiedział. Ja muszę do roboty. Panowie, widzimy się jutro.
A ty co taki spokojny?
Daję radę. Odkąd zaginął mój syn, to i teraz nie pęknę.